Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku minimalna płaca wzrośnie do kwoty cztery tysiące dwieście czterdzieści dwa złote. Czyli pracownik zarabiający najniższą krajowo dostanie więcej na rękę o ponad pięćset dwanaście złotych w porównaniu z pierwszym styczniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapowiedź Błaszczaka wywołała poruszenie w Rosji. Informacja, że Polska zamierza pozyskać od U S A Apache i Abramsy, by stanowiły barierę, która zamknie bramę brzeską, zelektryzowały Moskwę. Mężczyzna opalał się nago przed domem, mewa podleciała i wygryzła mu prawe jądro. Teraz cały przyszły tydzień będzie ciepły i słoneczny, tak więc apel do panów, nie opalajcie się nago przed domem. W szczególności gdzieś na Pomorzu. Ukraińskie zboże zaczyna pojawiać się już w Niemczech i wypiera zboże niemieckie. A niemieccy rolnicy stają się zaniepokojeni. Wiceprzewodniczący Komisji do Spraw Rolnictwa i Rozwoju Wsi Jarosław Sachajko powiedział takie słowa. Tak, to niemieckie kiepskie zboże będzie wypierane przez dobre pod względem parametrów technologicznych zboże z Ukrainy. Takie są prawa rynku i stąd taka panika. Nie życzę im źle, bo to nie po chrześcijańsku, ale życzę im refleksji nad tym, co wyprawia Komisja Europejska i niemieccy politycy. Za chwilę Niemcy będą mieć problemy, z którymi na oczach polityków zachodnich borykali się Polacy. Norweskie Ministerstwo Edukacji złożyło projekt, w którym pozwala się nauczycielom na fizyczną interwencję wobec agresywnych uczniów. Przepis dokładnie wskazuje, kiedy nauczyciel może fizycznie odpowiedzieć na przemoc lub inne zagrożenie ze strony uczniów. Propozycja ma być częścią szerokiego programu likwidującego problem agresji w szkołach. A co sądzicie, żeby taki przepis wprowadzić też na przykład w Polsce?